Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w czwartym odcinku Barbie. Tak jest, czwarty odcinek i słuchajcie, dzisiaj jest w planach poród naszej Barbie, bo jak wiecie albo nie, w ostatnim odcinku było wesele, był ślub, no więc przyszła pora na potomstwo. W tej generacji mamy mieć czwórkę dzieci, więc no, trzeba się wziąć, tak, że tak powiem, za robotę, więc pierwszy dzidziuś już jest w drodze. No i w dzisiejszym odcinku się to stanie, więc urodzimy dzisiaj. Dziękuję za komentarze, dziękuję za propozycje imion, na pewno sobie coś z tego wybierzemy dzisiaj. No i co? Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i poproszę o sprzątaniu. Nie. Słuchajcie, ze zmian dałam trochę nowe ubranko dla Barbie, właśnie żeby miała tutaj fajnie, wyglądała fajnie z brzuszkiem. Więc tak, ona w ogóle chce rozmawiać z nim o obawach dotyczących związku. No nie wiem. Ja słuchajcie, tak jak to ja lubię, jak jest, wiecie, jak jest rodzinnie, jak jest klimacik, jakie są wspomnienia, więc zrobiłam im zdjęcia. Zrobiłam dla Barbie zdjęcia, zrobiłam im wspólne zdjęcia. Tutaj wisi też akt ślubu. Te takie z przyjaciółmi, tutaj sama i ten to wrzuciłam sobie tutaj z tej strony. No i na toaletce Barbie postawiła sobie swój bukiet ślubny i też toper z tortu, tak właśnie, żeby to było, wiecie, tak pamiątkowo, fajnie, ładnie ogółem. Także tak. No i dzisiaj słuchajcie, tak, ona jest, czekajcie, zobaczymy tutaj tak, drugi trymestr za 14 godzin, w drugim trymestrze będziemy mogli pójść do ginekologa, więc też to zrobimy. Kotąża naszego jeszcze nie przebrałam właśnie w jakieś stroje inne. Będę musiała to uczynić. No i dzisiaj poza tym, że będziemy czekać na poród, to będziemy też w końcu weźmiemy się za robotę. W sensie zrobimy pieczenie, posprzedajemy coś na naszym stoisku, na naszym straganie. No i tak, Kotąż będzie sobie chodził umiejętności gry na pianinie, to on sobie pogra na pianinie, będzie sobie tutaj ćwiczył swoje umiejętności. Także już dzisiaj troszeczkę taki luźniejszy, powiedzmy, odcinek, aczkolwiek no, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. <laughs> No, pies jest smutny, trzeba będzie z nim pogadać. Dobra, tutaj proszę sobie o ładnie tak zrobić śniadanko. Czy już w sumie taki troszeczkę obiad bym powiedziała nawet, bo już jest 13. Dobra, chodź, skorzystaj sobie jeszcze. Ona na ten moment nie ma nawet żadnego brzucha, więc słuchajcie, no idealnie, po prostu dla niej idealnie. Chodź, ojeju, może troszeczkę pieska tu pogłaszczesz, przytulisz, nie wiem, rozweselisz go, a później weźmiemy się za pieczenie. Weźmiemy się za pieczenie i co my będziemy tutaj piec dzisiaj? Piecz. Ciastka z masłem orzechowym może na początek sobie upieczemy. No i dzisiaj otwieramy stoisko, żeby też właśnie jak najlepiej tutaj No, spoko, dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki, ziomie. Dobra, Emanuel, tutaj dosyp dla pieska coś do jedzonka. A ty nie idziesz dzisiaj do pracy? Za 2 dni dopiero, okej, no to dobra. To idź sobie tutaj ćwicz na górę. Będziemy musieli też zająć się, żeby zrobić pokój dla dziecka. Ale to właśnie jak już się... O, już 4. poziom mamy. Jak już się dowiemy, wiecie, co tam u nas w brzuszku się kryje, to wtedy będziemy urządzać pokój. No, nie ukrywam, że ja bym chciała, żeby była to dziewczynka. <laughs> Pewnie, ale no zobaczymy. Będzie śmiesznie, jak Barbie będzie miała 4 synów. No ale no zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, piecz tutaj, moja droga. Czy ty coś masz w wyposażeniu, jakieś jedzonko? Chyba nie, bo to wszystko już by się popsuło. Gdzie ty to niesiesz? Gdzie ty to niesiesz? Tam, dobra. Piecz, o, pies brudny, Boże. Coś nowego. Zapiekanka ze słodkich ziemniaków. Dawaj, zrób to. No zrób, zrób, bo ja ty jesteś śpiąca. Ja bym chciała, żebyś ty jeszcze zdążyła dzisiaj, wiesz, żebyś zdążyła dzisiaj posprzedawać coś, bo musimy się wziąć za robotę, bo tutaj nie ma czasu. Ja wiem, że dzieci trzeba rodzić. Tutaj trzeba tak wyzwania pilnować, żeby spełniać zasady wyzwania, ale no zasadami wyzwania też jest właśnie pieczenie i sprzedawanie i prowadzenie własnego biznesu, który na razie jeszcze jest nieotwarty u nas. Okej, spoko. O co chodzi, nie wiem. No jesteś w ciąży, jesteś, co tak myślisz, co tak się zastanawiasz. Dobra, chodź, żeby cię później nie męczyć już na wieczór, to chodź tutaj. Rozpocznij tę sprzedaż. Daj to i daj to. Obsługuj stoisko. O kurczę, my mamy więcej rzeczy, patrzcie, nawet nie wiedziałam, że mamy tutaj jeszcze jakieś rzeczy pozaczynane. No ale dobra, jaka u nas jest ta marża koniec końców? 100%. No dobra, zostawmy, albo dajmy 200, no. Ona już ma 4. poziom gotowania, w sensie pieczenia, to już jest takie, wiecie, no, nie byle co. O, kto przyszedł? Wasza Simka! To jest Simka od was, Daisy Jones, także piszcie w komentarzu, czyja to Simka. A właśnie się z nią... O, i to też jest wasza Simka, Eliza! Przywitanie przyjazne, ale super dziewczyny, poznajemy się ekstra. Przyszły potencjalne przyjaciółki naszej Barbie. Mam nadzieję, że się... O, i oczywiście nasz, tak, niezmiennie stalkujący nasz i swojego eksa. <laughs> No nic, dobra. On, wiecie, udaje ziomeczka, że jest takim przyjacielem, że okej, fajnie, nie ma nic przeciwko, ale co mu tam w głowie siedzi? Tego nie wie nikt, słuchajcie, tego nie wie nikt. A to nie on, sorry, przepraszam, to on, Elia, no. <laughs> No, to mi się pomylili oni, ale no wiecie, o co chodzi. O, jest kolejna simka od was, ekstra, dobra, przyjazne powitanie. I jeszcze jedna przyjazne powitanie do wszystkich, tylko byście coś kupili. Jak już tutaj tak przychodzicie, to fajnie by było, jakbyście coś kupili. <laughs> Ekstra, ekstra.
O, coś zostało kupione, dobrze. Proszę Państwa, proszę się poczęstować, proszę zapłacić, kupić, zakupić. Gotowanie, o proszę bardzo, no. No nie kupują nic. Dobra, zrobimy jeszcze raz tą marżę 100%. Może jakby tutaj 100% to jednak się skuszą, nie? O, no. O, teraz <laughs> się kuszą bardziej, że tak powiem. Później nawet jak się zrobi te 300 marży, to oni i tak kupują, tylko chyba musimy po prostu podnieść jeszcze swoje umiejętności, na to wychodzi po prostu. Dobra. O, jest też Monika, właśnie Oliwia. Czemu mi się, że Oliwia? Dobra. O, patrzcie, to pięknie, pięknie sprzedajemy troszeczkę tutaj rzeczy. Zapomnieliśmy, że Manuel ma urodziny. Ojej, a tobie co się stało? No brzuch, tak, masz brzuch. Pff, ale czemu tak stoi? Ach, dobra, chodź, podaj późne śniadanie, zrób jajecznicę z bekonem. O, ona coś chce, porozmawiaj z simką o imieniu Eliza, dobra. Ej, ziomeczku, wiemy, że ciąża, wiemy, że ten. Chodź, podaj śniadanie, zrób jajka na toście w takim razie, chodź. Fajnie, że wasze simki się pojawiły, słuchajcie. Wiecie co, w takim razie wypadałoby też, żeby ten Manuel nasz, no jakiś mu zrobić prezent na te jego urodziny. O, festiwal fitnessu, może zabierzemy go na festiwal fitnessu w takim razie. No bo wiecie, no ma urodziny, no to fajnie by było, żeby jakoś to uczcić. No ja wiem, że jesteśmy w ciąży i tak dalej. Zabierzemy go do ginekologa, to na pewno, ale może wybierzemy się gdzieś z nim, co wy na to? Zabierzmy go na jakąś fajną kolację czy coś. Z okazji właśnie jego urodzin. O, i mamy 2000 rachunków, na które praktycznie nas nie stać, też fajnie. A że nie, może nie lubić, a co? Pies jest brudny, też <laughs> wypadałoby go umyć. Dobra, chodź później skorzystaj sobie. Manuel, czy ty dzisiaj idziesz do pracy? Za 4 godziny, a ty do 20, ale masz dopiero wolne w środę, kurczę. Na 14 idziesz. To wypadałoby go, no to nic, to musimy mu... Jaki macie pomysł na prezent dla naszego Manuela? On idzie do pracy, nie chcę mu brać wolnego, bo już brał wolne ostatnio, więc dobrze, żeby do tej pracy poszedł. Dobra, pojedziemy sobie do ginekologa z Manuelem, nie z Amberem, z Manuelem. Chodź, Manuel, wybierzmy się. No i zobaczymy, co tam w brzuszku siedzi. Kurczę, on o 14 idzie do pracy, więc on zaraz idzie. I o 21. Wiecie co? To przygotujemy mu jakąś taką fajną kolację. Nasza Barbie coś upiecze, jakiegoś torta, jakieś ciasto symboliczne i przygotuje mu fajną kolację. Właśnie jak on wróci z pracy, to żeby miał taką niespodziankę. No i wiecie, spędzą sobie tak ten wieczór we dwoje, no w sumie we troje, więc będzie tak słodko i uroczo. Właśnie Barbie będzie na niego czekała, jak on wróci, obejrzą sobie może jakiś razem film. Zapłać Barbie te i weź pocztę. Nie ma już więcej poczty, dobra. A, cześć, co ty tu robisz? Podziel się wielkimi... Tak, podziel się wielkimi wieśćmi. No, serio.
Manuel, weź wykąp psa, co? Bo on taki chodzi smutny, brudny. Kąpiel dla Daisy, no. O, załóż małą firmę, no to jest dobry pomysł. <laughs> No, będziemy mieć taką małą firmę. Dobra, zaraz zobaczymy, słuchajcie, co tam nam w brzuszku siedzi. Spokojnie, spokojnie, sprawdzimy to jeszcze na tym, bo jeszcze w sumie ja chcę, żeby już w tym odcinku urodziło nam się to pierwsze dziecko, nie tam, że wiecie. Nie będę was trzymać w niepewności, of course, że nam się urodzi. Dobra, czy tutaj masz ukończone? Dobra, tutaj się dobrze czujesz? Dobrze się czujesz. No to możesz, no idź sobie pograj, no. On nie jest smutny, że zapomnieliśmy? No właśnie. Przyjdziemy tak, wieczorem zrobimy mu fajną kolację, jakieś takie, wiecie, spędzimy sobie z nim fajnie czas, taką niespodziewankę dla niego zrobimy, czemu nie? Właśnie z tej okazji pada deszcz, to nic. To nic, to nic, my mamy daszek, nam nie będzie padało, ale musimy się wziąć za to, bo słuchajcie, no 100%, no ja wezmę 200%, no mam nadzieję, że ktoś przyjdzie i kupi, no. No cóż ja wam mogę powiedzieć, no musimy jakoś zarabiać te pieniądze na rachunki, same się nie opłacą. Zapominam cały czas, że można zrobić coś takiego jak bociankowe, więc jutro jest wtorek i jutro zrobimy sobie takie bociankowe, słuchajcie. Dodamy wydarzenie, mamy teraz już sporo znajomych, prawda? Więc zróbmy, a co? Przyszły rodzic. No tak, ale jeszcze by wypadało tego. Dobra, zaprośmy sobie Daisy, właśnie tutaj naszych znajomych. <laughs> Aneta Szczotka, Oliwier niech przyjdzie. Eliza niech przyjdzie, słuchajcie. Raquel niech przyjdzie. No, Kiara of course, no bo jakby bez Kiary, prawda? Kiara niech przyjdzie, no Emma też spoko. Czekajcie, Akira to już tak niekoniecznie. Randomowe osoby, że tak to powiem. I tak, zrobimy to w domu i słuchajcie, zrobimy to o 10. Zrobimy to rano, w dzień, ponieważ nasz Manuel ma do pracy na 14, a więc zróbmy to w dzień, żeby właśnie, żeby on jeszcze był, prawda? Żeby on jeszcze był. Dobra, no idź sikać, idź, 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 uciekaj sikać. Później, o, zepsuty mamy chyba prysznic. A nie, to fontanna tam z tyłu. <laughs> Okej. Dobra, i chodź obsługiwać stoisko, chociaż już zaraz zamykamy od razu, więc spoko. O, trzeci poziom przedsiębiorczych. No dobra, 8. No nic, no tak średnio nam to idzie ta sprzedaż, powiem wam. Myślałam, że troszeczkę więcej będziemy na tym zarabiać. No ale na razie nam to się nie udaje. Dobra, chodź skorzystaj z... A nie, ty już nie chcesz skorzystać. No dobra, już chcę skorzystać. Już ci nakliknęłam. Dobra, weź szybki prysznic. O, weź szybki prysznic. No i Manuel za niedługo wraca, więc zrobimy mu fajną kolację. Co my możemy zrobić fajnego? Zupa, może nie zupę, pad thai z tofu. O, Zróbmy pad thaia, tak. Jakie ona w ogóle ma umiejętności? Poczekajcie, bo zobaczmy sobie pieczenie. Dobra, gotowanie na czwórce, więc też bajki. Myślę, że jak ona będzie miała większe gotowanie i większe te pieczenie, to im większe będzie miała, tym będziemy dostawać więcej kasy za te jedzenia.
Psa miał wykąpać Manuel i go nie wykąpał, nie wiem dlaczego. No ale to nic, to my go wykąpiemy, słuchajcie. My wykąpiemy piesojka. A czemu nie? Wiecie, co jeszcze fajnie by było? Jakby właśnie postawić na stół jakąś świeczkę czy coś takiego fajnego. I włączymy sobie oczywiście jakąś fajną muzykę. A słuchaj, zmień stację. Co możemy tutaj włączyć? Muzyka latynoski klasyczna, a jest jakaś o, muzyka romantyczna, tak jest. Niech będzie romantyczna. I tutaj Barbie super gotuje, chociaż ona jest śpiąca <laughs> swoją drogą. I przy tej kolacji, przy okazji, że no to oprócz tego, że to są jego urodzinowa kolacja, to jeszcze właśnie poznamy płeć dziecka i właśnie powiedzmy, że Barbie powie mu, jaka jest płeć, tak. Dobra, zrób jeszcze herbatę, a może na uspokojenie? Może być, na uspokojenie zrób herbatkę, to też herbaty się napijecie, czemu nie? Nalej herbatę, o, proszę bardzo, elegancko. A możesz sobie wypić, póki go nie ma, bo jesteś śpiąca i głodna też. O, jest Manuel, dobra, chodź Manuel, chodź daj tutaj okaż czułość, o, gratuluj ślubu, no tak, <laughs> gratuluj. Gratuluj, gratuluj. Też się napij herbatki przed kolacją, no. Patrz, jaki Barbie ci zrobiła tutaj prezent i dobra, chodźcie, zjedzcie sobie. Ty też weź porcję. Mam nadzieję, że usiądą przy stole, a nie przy tym. O, dobrze, okej, Barbie, dobrze, ładnie usiadłaś. Teraz ty, Manuel, też żebyś usiadł naprzeciwko niej, byłoby fajnie. O, no i słuchajcie, pomysł się udał. Romantyczna kolacja naszego Manuela i Barbie z okazji jego urodzin, po prostu, z okazji jego urodzin. O, to ostre chyba, Barbie, co? <laughs> Dobra, więc możemy już to schować do lodówki, żeby było na potem. No, pięknie, słuchajcie, moi drodzy. Kolacyjka, elegancko. Ale jesteśmy zmęczeni, tak? Tak. Dobra, słuchajcie, więc przyjdźmy sobie tu, usiądźmy sobie na kanapie, obydwoje sobie usiądźcie. Ja wiem, że ona jest też już wymęczona, on też jest wymęczony, ale ja chciałam, żeby oni się obściskiwali. Nie no, chodź tutaj, Barbie, chodź, chodź, chodź. Ty, Manuel, weź Barbie. Tak właśnie, on tak sobie siedzicie. No i tutaj... O, słodcy. Dobra, a my przy okazji tego, że oni sobie spędzają czas, zobaczymy, co mamy w brzuszku. Słuchajcie, stresuję się bardzo. No nie wiem, chciałabym, żeby była to dziewczynka, no. <laughs> No nie. Matko. No chłop, znaczy, no fajnie, super, cieszę się bardzo, ale wiecie, o co mi chodzi. Tak do Barbie pasuje mi dziewczynka, no ale no nic, to będzie najstarsze dziecko, czyli będzie braciszek, najstarszy brat, a później będą najwyżej dziewczynki. Mam nadzieję, że się pojawi dziewczynka w tej czwórce, no bo jeżeli nie, to będzie smutno z jednej strony, <laughs> a z drugiej strony będzie no okej, no co, życie, tak to wyszło. Okej, no nic.
Zobaczymy. Następnym razem mam nadzieję, że się uda, <laughs> że będzie potomkini, czyli właśnie, bo wiecie, kolejną generację no chciałabym jednak i też prowadzić dziewczynką, kobietką, simką, a nie simem, ale no zobaczymy, no może tak przyniesie los, że będzie jednak sim. Tylko do tego wyzwania jakby no najbardziej pasuje mi simka. Jakby nie patrzeć, do każdej generacji po prostu. Okej, słuchajcie, zaczynamy dzionek nasz <laughs> bociankowy. Tutaj robimy jedzonko, takie śniadanko ala, taki poczęstunek po prostu dla naszych gości. Także zrobimy sobie, okej, ty masz taki strój sportowy. Wysłałam go na, wiecie, na jogging poranny, a on tak się rozebrał praktycznie do rosołu. Co ty z nią chcesz? Czemu ty chcesz z nią rozmawiać? Okej, dobra. O, coś kiepska jakościowo to wyszło, no ale dobra, trudno. Ojej, a tutaj jakieś talerze brudne, dobra. To wiesz co, dobra, zjedz sobie najpierw tą rybę, chociaż za bardzo ci ona nie wyszła. Oj, tutaj też brudne rzeczy powywalać, a tu goście zaraz przyjdą, a tu taki, słuchajcie, nieporządek, <laughs> że tak bym powiedziała. Jeszcze co byśmy zrobili? Zrobilibyśmy sobie tort. A z tego Barbie w sumie słynie. Pink i blue. No oczywiście, że blue, no bo mamy chłopca. Ale ojej, niedobra ta ryba. To nic. Zawołaj na posiłek, może się ktoś <laughs> może się poczęstuje, a co tam. Czemu pani ma parasol, jak pani jest w pomieszczeniu? Dzień dobry, dzień dobry. Manuel, weź ty tutaj sprzątnij te herbaty i zrób świeżej herbaty dla gości. Chodź. No już, już, może nie jedz tego lepiej, dobre. No nie wyszła nam ta zapiekanka, no co ja mogę <laughs> powiedzieć? No co ja mogę powiedzieć? Rozmowa o dziecku. No tak, rozmowa o dziecku. Tu też mamy brudno, to nic. O, dzień dobry. O, jest, zachęca, zachwycaj się nowonarodzonym dzieckiem. O, zachęć do sprawdzenia, czy jak dziecko kopie. Tak, Oliwier będzie miał brata, więc kolejny, słuchajcie, <laughs> mężczyzna w rodzinie. No i dobra. A co oni tak wszyscy? O, dobra, odcięli się. Miałam wrażenie, że się wszyscy raptem tak zamrozili. No ale ty robisz to? Kontynuuj, no, cake blue. Tak jest, kontynuuj, kontynuuj, moja droga. Dobra, tu pogaduszki. Może ty byś tutaj z Oliwierem o czymś porozmawiał. O, i patrzcie, jaki piękny tort. Aż zrobię mu zdjęcie. O, takie ładne. O, proszę bardzo. Piękny torcik. Dobra. No, więcej opcji. O, zawołaj na posiłek. Każ każdemu się tutaj poczęstować. Tylko wiesz co? Zmień ty tą... Strój zmień, wiesz, bo ten ci nie pasuje. Daj ten, załóż ten, co ci dałam.
Tak, wszyscy się dowiedzieli właśnie, że będzie to chłopiec, <laughs> słuchajcie, przez ten tort. A przynieśli nam prezenty jakieś, czy coś? <laughs> Dobra, ogólnie nasza tutaj Barbie chce się tutaj... O, zostanie w przyszłości, właśnie o dziecku porozmawiajmy. Tutaj z dziewczynami też porozmawiaj, o zainteresowaniach. Tylko tak właśnie nie zapominajmy o tym naszym Oliwierze, prawda, że to jest też dziecko naszego Manuela, więc też nie możemy go jakby na bok odstawiać, żeby się nie czuł. O, jesteś całkiem spoko, no tak? No to dobrze. <laughs> Dobrze wiedzieć. Czujemy dumę, no pewnie. Zachwycaj się nowonarodzonym dzieckiem. Zgaduj kim... A, no nowonarodzonym to... O, ona chce mieć dziecko w ogóle. A to to pocienkowe się robi rozmowa o dziecku. Dobra, to się robi jak się dziecko urodzi? Ja myślałam, że to takie a la baby shower bardziej jest. Dobra, ale możemy zrobić zdjęcie sobie. Zrób zdjęcie z, na przykład zrób sobie zdjęcie właśnie z Elizą, bo tak jakoś do niej. Także rozmawiamy o dzidziusiu, dostaniemy może jakiś prezent. O nie, zasikała się w majtki. A, bo Manuel poszedł do pracy. No tak, a ty poszłaś tu na górę się wykąpać? No dobra, możesz się tu wykąpać, no chodź. Schowaj się przed wszystkimi, tak, co się stało, co się stało, nic się nie stało. No a co tu, jakieś flirty są, czy co? Dobra. O, tańcz, chodź, potańcz trochę sobie, pobrykaj z tym brzuchem, a co tam? Tak, także tak robimy taką paczkę przyjaciół coraz większą. Jak właśnie, o, wszyscy poszli, dobra, a oni nie poprzynosili żadnych prezentów? Tak mi się wydawało, że zawsze oni przynoszą jakieś prezenty. Ale to może faktycznie to się robi po? A, tutaj są prezenty. <gasps> Kołyskę dostaliśmy, wow, ale słodko. A skąd tu się wzięła ta szafka? Ale fajnie. No to w sumie damy tą kołyskę tutaj do środka, bo wiecie, ja wiem, że to będzie chłopczyk. O, tutaj takie grzechotki. O, patrzcie, jak słodko. Postawimy sobie na razie tu na półce. Ja zrobię im oczywiście pokój. Zrobię pokój. No wiem, że to tak, że to będzie chłopiec, to w sumie powinno być zielone. <laughs> Powinno, to jakiś bukiet kwiatów? A skąd te kwiaty? Słuchaj. W ogóle mamy trochę w wyposażeniu rzeczy, nie wiem skąd. No ale dobra. A w każdym bądź razie wzorowy rodzic. O, tutaj mamy etap kolejny. Dobrze, zostań rodzicem. No zostaniemy tym rodzicem. Dojedz tą rybę. Ja wiem, że ona jest niedobra trochę, ale no już dobra, już nie tańcz, nie tańcz, moja droga. Dobra, wszyscy poszli. No fajnie, dostaliśmy kołyskę jakby w ramach tego przyjęcia, więc fajnie. Teraz już mamy, że jest poród za, no to dobrze, ekstra. Czekamy na takim razie na naszego synalka. No i mamy to oficjalnie, zaczął się poród. A wiecie co? Tak się zastanawiam właśnie, czy jedziemy do szpitala, czy właśnie sobie urodzimy w domu. Emma i Amber, no to Emma i... Dobrze, dobrze. Emma i Amber mogą mieć już romantycznej satysfakcji. Jestem całkiem za.
No dawaj, Emma, dawaj, dawaj. No gdzie ty idziesz, kotąż? No co ty? Dawaj tu do środka. Nie, ty tam będziesz... Wesprzyj troszkę żonę swą. No i chłopiec, tak? No i chłopiec. Dobrze, to no... Damy nazwisko. I już ja z waszych propozycji sobie wybieram. Okej, dobra, ja myślę, że damy mu na imię, słuchajcie, z chłopców, myślę, że Leo? Leo? Myślę, że spoko. Dobra. A, bo oni zmienili nazwisko po nim, po naszym... Dobra, to ja zmienię później dla Leo też, wiecie, nazwisko w kasie. W kasie zmienię nazwisko dla naszego Leo. On ma taką dość ciemniejszą karnację niż nasz tutaj, nasza... Chociaż Barbie też nie jest takiej jasnej karnacji, a nasz Kotąż jest ciemnej karnacji, więc znaczy takiej no ciemniejszej, więc słuchajcie. Super. Fajnie, damy mu oczywiście różowy strój, bo czemu nie? Damy mu różowy strój. O ja, co, cieszysz się, że masz synka? Co? Leo nasz. Dobrze, przytul go sobie, tak, to twój nubu synalek. <laughs> No i dobra, super. Pocałuj Leo w czoło, tak jest. Barbie, cieszysz się, że masz synalka? Dobra, weźmiemy tutaj resztki jakieś, chodź sobie weź, bo jesteś głodna. No fajnie. Dobra, odłóż go do tego i wy idźcie jeszcze trochę może na jakąś drzemkę, bo się nie wyspaliście, to na pewno. No Barbie. <laughs> Dobra, zjedz sobie te gofry, zjedz sobie coś tam, co masz. O, i wykąp naszą Daisy, bo ona chodzi taka smutna. Mieliśmy ją wykąpać, Manuel miał ją wykąpać i coś jej nie wykąpał. Taki właśnie z niego jest. No dawaj, wykąp ją, wykąp, no. Wykąp, wykąp, żeby nie było, że my zapominamy o piesku. Nie, nie, nie. Czyściutka. No, a ty idź sobie spać, droga Barbie, bo też jeszcze tak, żebyś sobie dospała. Jest co prawda piąta, no ale patrzcie, jaki słodziak tutaj. Pierwszy syn, pierworodny. No może z jednej strony to dobrze, z drugiej strony jakby był chłopiec w kolejnej generacji, też by nie było w sensie źle, bo byłoby jakoś tak troszeczkę inaczej, prawda? Tu ja powiesiłam Barbie zdjęcie w ciąży, proszę bardzo, się trzyma za brzuszek, trochę słabej jakości, no ale jest jakby coś. No, także nasza kolekcja jakby jakichś takich rodzinnych pamiątek rośnie, rośnie, rośnie. Dobra, no dobra, słuchajcie, dobra, okej, to ja myślę, że zakończymy ten odcinek. Może nie działo się tutaj tak jakoś strasznie, znaczy nie działo się, no działo się, urodził nam się dziedzic, znaczy no czy to będzie dziedzic, to jeszcze się okaże, bo przed nami jeszcze troje jego rodzeństwa. Nie zapominajmy też o Oliwierze. Ja jestem ciekawa, słuchajcie, dlaczego Monika, znaczy dlaczego Kotąż, w sensie Manuel, chce rozmawiać z Moniką, czyli z matką jego pierwszego dziecka. Może Manuel będzie chciał, żeby na przykład Oliwier czasem przyjeżdżał na weekendy na przykład do nas.
Albo no raczej nie opieki Monika mu na pewno nie odda, tak myślę, ale myślę, że może właśnie Manuel będzie walczył o to, żeby Oliwier bywał u nas na przykład weekendami, żeby przyjeżdżał do nas na weekendy, żeby wiecie, jak on teraz zakłada o rodzinę, też będzie miał dzieci, żeby miał styczność ze swoim rodzeństwem taką bardziej. No jestem ciekawa właśnie, jaki jest powód tego, że on chce z nią porozmawiać. O czym on chce z nią porozmawiać? Musimy to rozgryźć jakoś i rozegrać. A teraz dzięki wam serdecznie za oglądanie. Łapka w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I co? Do następnego, buziaczki i bajo!